No i tak, hejka siemka, witam wszystkich. Niedziela, 29 listopada w lesie <laughs> spadł śnieg. Ja oczywiście z Nadią, pozdrawiaj, pozdrawiaj Nadia wszystkich.
Pozdrawiam.
Nadia was pozdrawia. Wybraliśmy się tak szybciutko do lasu na spacer, bo też pytacie, jak w lesie wygląda teraz zimą. <laughs> Zimą. No tak, no spadł śnieg, popatrzcie. Fajnie inaczej. Jeszcze tydzień temu była kupa liści. Wpadliśmy do lasu. Z Nadią zobaczymy, jak tam pod flamingowym drzewem jest. Także pozdrawiamy wszystkich, wszystkich gorąco. Wiadomo, niedziela to też ludzie na spacerze są. Co no, generalnie <laughs> temat jest mega, bo już dzisiaj mój kanał osiągnął 2100 subów. Patrzcie, w zeszłym tygodniu było 2000, a dziś już 2100. 100 subów w tydzień. Także wielkie, wielkie dzięki, też jestem z tego <laughs> miejsca szczęśliwy. A my sobie oczywiście idziemy dalej. I patrzcie, jak to świetnie wygląda. Jeszcze troszeczkę śnieg pada, rano było więcej, no jest troszeczkę ciepło, ale super, super. Także las z kolejnej perspektywy. Nadia oczywiście <laughs> szczęśliwa, tak, cieszy się. Chcieliśmy coś oczywiście zapowiedzieć. Zapraszamy wszystkich na filmik do kanału Nadia LOL z jej świątecznych zakupów, tak? Jak się będzie nazywał?
Zakupy z holu zakupowego.
Ach, tak, hol zakupowy u Nadii, także link do jej filmiku oczywiście będzie pod filmem, tak zapraszam was, wpadajcie, dziewczyna się ucieszy. No rzucaj. Tak, patrz, pierwszy śnieg, flaming oberwał śniegiem. Nic, idziemy dalej, zobaczymy, jak wygląda pod flamingowym drzewem. Aha, no oczywiście propos subskrypcji, oczywiście dostałem informację od Marcina, który wygrał mnie wagę, że już waga dotarła do niego, także gratulacje Marcin. No ale Marcin ma <laughs> dylemat, bo żona mu nie pozwala wziąć, że tak powiem, <laughs> wagi na warsztat. Chce, żeby została w kuchni w domu. No ale nic, no. Ja się cieszę, że waga dotarła, jest temat, na pewno się przyda i w gospodarstwie domowym, i w warsztacie, także na pewno się jakoś tam dogadacie i podzielicie. Idziemy dalej. Skręcamy z drogi w kierunku flamingowego drzewa. Zobaczymy, jak to będzie wyglądał temat. Czy jakieś są ślady, czy nie, czy ktoś ten już dzisiaj szedł.
Jak to białe.
Co, Nadia, są jakieś ślady? Widzisz, bo nie.
Jak to białe, wiesz.
No śnieg topnieje, ale nie ma świeżych śladów.
Ale jest.
My chyba pierwsi tu idziemy. Także zrobiło się zupełnie inaczej. Nadia już pędzi przodem. No myślę, że żadnych śmieci nie znajdziemy. Bo tak dzisiejszy odcinek taki bardziej spacerowy. Oczywiście gorąco wszystkich pozdrawiam. No i co? Coraz bliżej jesteśmy. Zobaczymy, czy karteczka wisi.
Widzicie?
Ja już stąd widzę, że jest. No przemokło, no ale jest i działa tak. Patrzcie. Super te sosny tu wyglądają, te choineczki. No jest klimatycznie w tym miejscu, nie? Bardzo, bardzo fajnie. Nadia oczywiście pierwszy śnieg. Ciekawe, jak długo to się utrzyma. Ale tak, jest porządek, jest fajnie, jest sympatycznie. Super, oczywiście pozdrawiamy wszystkich, którzy lubią te widoki, którzy pamiętają, jak to wyglądało w lato, jak to wiosną wygląda, jesienią. No i takie już zimowe, zapewne jeszcze nie ostatnie filmiki z tego miejsca. Także jest super. No i co, no taki króciutki filmik z naszego spacerku. My oczywiście idziemy sobie dalej, dalej wędrować. No i co? Zapraszamy wszystkich do Nadii LOL, na co?
Na hol zakupowy.
Na hol zakupowy, tak to teraz się nazywa. Link do tego filmiku będzie pod filmem, już zapewne jest, także wpadnijcie sobie, zobaczcie. No nic, oczywiście jak się podobało, to co, łapka do góry, jak nie, to w dół. Piszcie komentarze, oglądajcie reklamy. I co, kto nie subskrybuje kanału Flaming Recykling, zapraszam do kliknięcia tutaj tego flaminga i na poprzednie odcinki tutaj i tutaj. No nic, hejka siemka, miłej niedzieli, my się cieszymy posprzątanym terenem. Do zaś, pa pa!
Pa.